Cześć, tu Werona Schleich jeden dwa trzy cztery i dzisiaj pokażę Wam mojego nowego Schleicha, zeszyt z imionami dla Schleich i moja lista Schleich. Dobra, najpierw zacznę od konia. To jest koń Schleich, Dakota, klacz hanowerska, jest bardzo ładna, ma ładne kuleczki. Bardzo mi się podoba jej ułożenie nóg, bo może ładnie przechodzić drążki. I ona właśnie jest taka śliczna. No. Drugą rzeczą jest ten zeszyt z imion dla Schleich. Jest takie o. I różne, dobra. To jest imiona dla moich koni Schleich. No i to są różne, to jest Alhatal, Azuga, Brylant, no takie, to jest ta tajemnica, Dakota, Tina. Dobra, to tu jeszcze mamy Karmel, Klejnot, Piorun. No i to ten, i to jest imiona dla moich ludzi Schleich, i tu jest Kerstin i Sandra. Kerstin i Sandra. Tak. No a tu jest inne zwierzęta Schleich. No i to jest Alex, to i takie różne tam. Jeszcze żadnych innych zwierząt nie mam. To są wszystkie. I tu mam takiego konika. I to jest I Love Horses and Pony. I tu są wypisane wszystkie moje konie Schleich, to znaczy ich imiona Azuga, Karmel, Brylant, no i to jest I Love Horse Pony, Schleich. No. I następną rzeczą jest Schleich dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście i tam inne, nie? I tu mam klacz hanowerskę, już przekreślone, bo ją mam. I tam są różne inne takie, bo widzicie, ile tego jest. No to jest jeszcze druga strona i tu jest numerek siedemdziesiąt. I jeszcze taka malutka karteczka. Dobra, zaplamię. I muszę jeszcze mieć osiemdziesiąt cztery szlejchów, które chciałabym wszystkie mieć. No. I to wszystko, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Narka i pa!